Wypchnięte w erze kenozoicznej pierwotne skały, zastygając, tworzyły najwyższy wulkaniczny masyw Etiopii, Wyżynę Etiopską, o wysokości ponad 2000 metrów i długości 1200 kilometrów, z najwyższym pasmem północnej Afryki, górami Simien, celem mojej wyprawy.
ሸበለው ገዳዬን አገር የሳንቃ በር አረ አገር የቃባው በጣም ታድለሻል። የውጭ ሀገር ዚጋን ይጎበኝብሻል።
Welcome to the SIMIEN Mountains. Now we are inside the national park. SIMIEN means north, north mountains of Ethiopia. It's sanctuary for many endemism. We have endemic plants, endemic birds, and endemic mammals. And also the chain of the mountain is unique than other African mountains, like saying the roof of Africa. We have about 14 mountains above 4,000 meters.
Sześciodniowy trekking z wejściem na najwyższy szczyt Etiopii, górę Ras Dashan, zaplanowałem w 50. rocznicę pierwszej polskiej wyprawy w te góry, zorganizowaną przez Andrzeja Wilczkowskiego w roku 1968. Jego ośmioosobowa grupa zdobyła wówczas 18 szczytów, w tym 9 przekraczających 4000 metrów.
Jesteśmy w najpiękniejszych górach Etiopii, górach Simien. To tutaj w latach 68-69 działała pierwsza polska ekspedycja kierowana przez Andrzeja Wilczkowskiego. Wraz z nim był Andrzej Surder, Marek Grochowski między innymi. Celem ekspedycji było dotarcie do najwyższego szczytu gór Simien, Ardeszel, o wysokości 4600 metrów. My w 50. rocznicę podążamy dokładnie śladem tej polskiej ekspedycji. Wierzę, że nam się uda dotrzeć do celu. Zdobywamy teraz wysokość. Jesteśmy prawie na wysokości 3,5 tysiąca metrów.
This is a tomato family. We call it Solanum, but it is very, very poisonous one. The local people, they use the detergent.
80% łańcuchów górskich w Afryce leży w północnej Etiopii, a góry Simien są najdłuższym, liczącym niemal 500 kilometrów kwadratowych.
W roku 1969 na obszarze 200 km² utworzono pierwszy narodowy park w Etiopii, co niefortunnie związało się z wymuszonym przesiedleniem Amharów, lokalnych górali, poza region parku.
This park is endangered because of the people overgrazing, poaching. If this area is not more conserved, they are announced for 20 years as they are going to register it out from World Natural Heritage Site. Yesterday, I was telling you there was a village called Gich. They had a big negative impact on the nature, but now it's a wild nature. For the nature it's good, but the people, the elders, they are very sad when they move out.
Obecnie Amharowie zamieszkują obrzeża gór Simien w małych osadach liczących po kilka okrągłych kamiennych chat, zwieńczonych strzechą, zwanych tukul, bez bieżącej wody i prądu, wiodąc życie, które niewiele zmieniło się tu w ciągu ostatnich kilkuset lat. Hodują krowy i owce, uprawiają pszenicę, kukurydzę, fasolę i etiopskie zboże zwane tef, z którego wypiekają lokalne przaśne placki, znane jako injera. Po zbiorze zbóż wciąż praktykują starożytną formę młocki z użyciem wołów w kieracie. Swoje emocje Amharowie wyrażają ludowym tańcem zwanym ekista, odtwarzanym często przy akompaniamencie wędrownych trubadurów, grających na prostych, jednostrunowych lutniach zwanych masinko. Rytmiczny ruch ciał tancerzy, naśladujący drżenie ogona grzechotnika, to choreograficzna konwersja odwiecznej walki dobra ze złem. Erozja płaskowyżu etiopskiego stworzyła z gór Simien jeden z najbardziej spektakularnych krajobrazów na świecie. Poszarpane szczyty górskie, głębokie doliny i urwiska są ostoją dla szerokiej gamy endemicznych zwierząt i roślin. Z występujących tu 180 gatunków ptaków 6 jest endemicznych. Do najbardziej spektakularnych należy kruk grubodzioby, największy z rodziny krukowatych. Wszystkożerny ptak, gniazdujący na drzewach lub klifach, zasiedlając tereny do 3,5 tysiąca metrów nad poziomem morza.
We call them thick-billed ravens. Most of the time they are couple, and they are also monogamy birds. If one of them dies, they live alone. They don't get crossbreed with the others.
Oprócz zróżnicowanej fauny góry Simien mogą pochwalić się wyjątkową, endemiczną florą. Z ponad 300 gatunków kwitnących tu roślin 20 to endemity. Murawy i wrzosowiska zaś porastają pokryte mchem drzewa wrzosowe.
This is Jimbar Fall, the longest fall in Ethiopia. It's 530 meters down. The fall in 2013 for the first time in Ethiopia, rock climbers, they climbed down from the top to the bottom. They were from Spain and Italy. It took us about 4 days to finish the whole climbing down. So at the end of the fall, there is a big water area. We call it Bahar in Amharic, means well like a sea. The locals, they believe that there is a devil in Jinbar. Bahar means a water area or a big sea, and Jin means like a devil.
Powyżej 3800 metrów nad poziomem morza rozpoczyna się strefa murawy afroalpejskiej, która charakteryzuje się umiarkowanym alpejskim klimatem z dużymi opadami deszczu. Efektem tej mieszanki jest anomalia, gigantyzm roślin. Przykładem jej jest bylina lobelia olbrzymia, dorastająca tu do 8 metrów wysokości. I dziurawiec zwyczajny, który na tutejszych stokach osiąga wysokość 10 metrów. Podczas gdy w innych częściach świata gatunki te są wielkości małego krzewu.
This grass we call it festuca. The local people, they use it for their roof. It's waterproof one. This is a lobelia, the high elevation plant in Ethiopia. They grow above 3,600 meters high. We call them giant lobelia when it sends up the spike.
Bazaltowe góry Simien zachwycają górzystymi sawannami, urwiskami z kaskadowymi wodospadami i wąwozami z porowatego tufu wulkanicznego. Ze względu na status Parku Narodowego wymagane jest tu korzystanie z akredytowanych przewodników, a dla bezpieczeństwa z lokalnych uzbrojonych skautów.
That's Mount Ras Dejen, the tallest top in Ethiopia. You see the last horizon.
It does have two meanings, the Ras Dejen, the real name. There was a king by the time was ruled this area. His name was Dejen. Or other leaders, they use a title name Ras. The other Ras means a head. It gives us a head of mountains. It's the tallest mountain in Ethiopia.
Nasza 80-kilometrowa trasa trekkingowa podzielona została na 4 etapy z obozami w Sankaber, Gecz, Czenek i Ambiko.
See, there was not any building by the time. Where we going to Chenek, you can see it now. No camp, no road, now many buildings, the road. The vegetation is totally changed. There is a road now at time you can get very close to, but the forest is totally different now and before.
Chmury powstałe z obfitego parowania wód Oceanu Indyjskiego i Morza Czerwonego gwałtownie ochładzając się nad górami Simien, stają się źródłem monsunowych deszczy, zasilających górskie potoki i strumienie wpadające do jeziora Tana. Leżące na wysokości 2000 metrów nad poziomem morza u podnóża gór Simien, jezioro Tana to jeden z największych zbiorników słodkiej wody na Ziemi, liczący ponad 3000 km² o głębokości 15 metrów. Szerokim, niemal 100-metrowym korytem z południowej krawędzi jeziora wypływa rzeka nazywana przez miejscowych Abaj, święta rzeka, o której mowa jest w Księdze Rodzaju, wypływającej z ogrodu Eden. Powszechnie znana jako Nil Błękitny, najdłuższy i najbardziej zasobny w wodę dopływ Nilu. Po pokonaniu 30 kilometrów przez Wyżynę Abisyńską Nil Błękitny spada 50-metrową kaskadą wodospadu Tis Isa, co w języku amharskim oznacza wielki dym, tworząc najbardziej spektakularny wodospad Afryki subsaharyjskiej. W porze deszczowej co sekundę przepływa przez ten wodospad 10 milionów litrów wody, dostarczając 80% wody właściwemu Nilowi, czym zaspokaja wodne potrzeby 30% mieszkańców Afryki.
Pokryte trawą stoki gór Simien są idealnym domem dla jednego z najbardziej niezwykłych ssaków Afryki. Górskich małp z charakterystycznym wzorem w kształcie serca na klatce piersiowej, znanych jako dżelady. Te wyjątkowe małpy można zobaczyć tylko na wysokości od 2000 do 4000 metrów nad poziomem morza. I tylko w dwóch regionach Etiopii, w górach Simien i nad brzegami jeziora Tana. Dżelady należą do ostatniego żyjącego gatunku starożytnych małp trawożernych Afryki. Ich dieta składa się głównie z trawy, kwiatów, nasion, korzeni i kłączy. Dżelady żyją w grupach rodzinnych liczących do 800 osobników. Przewodnikami stada jest kilka starych samców, które w razie niebezpieczeństwa wydają ostrzegawcze strzeknięcia. Samica rodzi co 2 lata, więc młode mogą cieszyć się niepodzielną uwagą matki aż do swoich drugich urodzin. Długa, gęsta sierść chroni dżelady przed zimnem, ale nie zapewnia ochrony przed drapieżnikami zamieszkującymi te góry. Dlatego każdego wieczoru dżelady udają się na odpoczynek do bezpiecznych kryjówek na skalnych pionowych półkach. Jest też inny gatunek, który również uczynił te wyżyny swoją wyłączną enklawą. Stworzenie o nerwach ze stali, egzystujące na krawędziach skalnych turni. Mowa tu o koziorożcu abisyńskim, symbolu narodowym i starożytnych etiopskich cesarzy z Aksum. Jedyna endemiczna kozica w Afryce subsaharyjskiej. Obecnie jeden z najbardziej zagrożonych gatunków ssaków na świecie. Kopyta tych kozic mają ostre krawędzie i wklęsły spód, który działa jak przystawka w wymagającym górskim terenie i na trawiastych, stromych zboczach. Kłusownictwo i ograniczone siedlisko groziły całkowitemu wytępieniu gatunku. Ich liczba oszacowana przez ekspertów w roku 1969 wynosiła tylko 100 osobników. Obecnie w górzystych regionach Simien żyje około 500 fantastycznych kozic o wspaniałych, zakrzywionych metrowych rogach.
Trekking na szczyt Ras Dashan rozpoczęliśmy około 2 godziny rano z obozu Ambiko.
Jesteśmy już od 5 godzin w drodze. Zostało nam prawdopodobnie 2 do 3 godziny jeszcze marszu i około 400-450 metrów różnicy wysokości do naszego celu.
Ras Dashan leży na krawędzi dużego wygasłego wulkanu. Wąwozy wzdłuż jego boków opadają do rzeki Tekeze, tworząc najgłębszy kanion w Afryce o głębokości 2000 metrów.
Now we are almost close to Mount Ras Dashen. This is Mount Ras Dashen, the tallest top in Ethiopia. We lift 350 meters to be on the top. It takes 1.5 hours to the summit.
Po 8 godzinach wymagającego marszu, po pokonaniu 1200 metrów przewyższenia, stanęliśmy na najwyższym szczycie Etiopii i 10. górze Afryki.
Stoimy na dachu Etiopii, dachu północnej Afryki
Z 15 listopad 2017 rok.
w Polsce.
Edward Bochnak i Mieczysław Kwapich. Pozdrawiają lidera pierwszej wyprawy.
Góry etiopskie.
Pozostałych uczestników, których znamy.
50 lat.
Ras Dashen.
Kończymy naszą wyprawę w górach Simien. Wracamy do cywilizacji, tym razem już na mułach. Udało nam się dotrzeć do gór Simien w 50. rocznicę pierwszej polskiej wyprawy kierowanej przez Andrzeja Wilczkowskiego. Po 6 dniach działalności, po zdobyciu najwyższego wierzchołka, po 50 latach znów polska flaga załopotała na szczycie Ras Dashen. Mamy cudowną, przepiękną pogodę. Rozpoczynamy drugą część naszej wyprawy w Etiopii.